W jakim czasie będę murował metr kwadratowy? Ile mi to zajmuje? To tak jakby ktoś się pytał, że albo mówił, że nie można, bo to pęknie. Można, ale trzeba zalać. Dzień dobry, dzień dobry. Chodzimy do domu. Poniedziałeczek. Opa. Zaczynamy robotę. Ale przed tym chciałbym wszystkim z tego miejsca i z tego miejsca też, a także z tego miejsca wszystkim serdecznie podziękować za komentarze. Te miłe i te niemiłe też. Proszę o więcej. Ale to fajnie się robi. Zaczyna być widać. Także pozdrawiam wszystkich. Najlepsza zaprawa na świecie. Wiaderko wody, sto mililitrów plastyfikatora. A teraz sypiemy trzydzieści łopat piachu. Teraz odwracam mikser na drugą stronę. I teraz półtora worka cementu. Rozwiewam chmurę. No i najważniejsze, sprawdzam, czy aby na pewno zaprawa jest dobra. Mmm, chrupie. Zarąbista. Wow. Patrzcie na to. Tak muruję rzadką zaprawą. Tak, wiem, że wielu z wam się nie podoba to. Ale też są tacy, którzy mówią, że fajna zaprawa. Dobra, murujemy sobie. Dzisiaj powiem wam test dwóch różnych par rękawiczek. Zobaczymy, które są mocniejsze. Te czy te. Hmm. Te są takie jakby cieńsze, a też są wodoodporne w sensie do tego miejsca. A te są takie grubawe, nie? Także zobaczymy. Dobra, zaczynam, bo dzisiaj ma być trzydzieści chyba trzy stopnie w cieniu, więc pewnie jakieś sto pięćdziesiąt w słońcu. Jedziemy.
W sumie to już kiedyś robiłem taki filmik, w jakim czasie będę murował metr kwadratowy, ile mi to zajmuje. No ale ten film nie wiem dlaczego, ale był jakiś zablokowany, więc dzisiaj ponowimy. dziesięć i pół pustaka to jest metr kwadratowy. Dla zaokrąglenia, żeby już to tam nie ciąć, nie, nie słupać, to będzie jedenaście pustaków położę. I to będzie mój metr kwadratowy. I teraz ok, tutaj jest prosta ściana, ale zobaczymy, jak to wygląda. Nie ma żadnego cięcia. No to spróbujmy. Jest godzina, nie wiem czy widać, dwunasta czterdzieści dwa. Tak, więc zaczynamy. O, nie będziemy stopera włączać, bo to sobie jeszcze dam tu. O, i zaczynamy. Jak się będzie odwracać kamera, to sorry. Jak widzicie, pianka już jest. Oj, powinienem się śpieszyć, kuźwa. Nie włączam stopera, bo wiecie, zawsze można zrobić na filmie cięcie i stoper wyłączyć. A godzina to jest godzina. Opa. No, nawet jeżeli potnę ten film, no bo to będzie może nuda, że tutaj nie wiadomo ile mi to zajmie, może z pół godziny. To macie tam po prostu godzinę. Telefon trzeba przestawić. Opa. Op. Patrz, jak to idzie, majster. Dobra, zobaczmy sobie godzinę. Zaprawę trzy minuty zakładaliśmy. cztery, przepraszam, było czterdzieści dwa. Jest czterdzieści sześć. cztery minuty. Zobaczmy, ile będziemy murować. Narożnik, to wiadomo, schodzi. Dobra. Dobra, narożnik jest, poszło. Teraz następny, czyli jeszcze dziesięć. Sobie nie poustawiałem pustaków. Następny. I ostatni.
Okej. O, Boże. dwunasta pięćdziesiąt, nie wiem, czy widać, ale chyba widać. dwunasta pięćdziesiąt, zaczęliśmy dwunasta czterdzieści dwa, czyli osiem minut. Uff. Dobra. Dobra, chłopaki, dziewczyny, tak naprawdę osiem minut, metr kwadratowy. I oczywiście, no, ja sobie musiałem narzucić sam te pustaki, sam zrobić zaprawę, sam ją przywieźć, sam ją sobie nałożyć, więc zajmuje to tak naprawdę dłużej. Ale jak robicie w ekipie, ktoś wam poda pustaki, ktoś wam poda zaprawę, no to wydaje się, że jest to spokojnie do zrobienia. Tym bardziej, że tak ja cały czas powtarzam, ja szybko nie muruję, to nie jest żaden wyczyn. Pracowałem z ludźmi, którzy murowali bardzo szybko, także tyle na tyle. Dobra, montuję sobie nadproża. Tutaj te siodełka, czy zwał jak zwał, wylane są betonem wszędzie. W ogóle ten cały słupek jest zalany betonem. Także teraz zaczynam montaż. To tak jakby ktoś się pytał, że albo mówił, że nie można, bo to pęknie. Można, ale trzeba zalać. Zaczynam montaż. Montaż to chyba duże słowo. No po prostu wrzucę tu nadproża. I dalej, jedziemy dalej. Dobra, dziewczyny i chłopaki, jakbyście się pytali, Na jakiej wysokości jest obsadzone, obsadzone to nadproże, to muszę Wam powiedzieć tak. W tym wypadku podłogę sobie wyliczyłem na jakieś dwadzieścia, trzydzieści centymetrów na gotowo, bo dwadzieścia centymetrów styropian, sześć siedem centymetrów wylewka, no i około trzech centymetrów jakieś panele czy um, kafle, tak? Nie wiem jeszcze dokładnie, co będzie, więc uśredniłem to z trzydzieści centymetrów. No i następnie wchodzą drzwi. I teraz drzwi, otwór drzwiowy powinien być między dwieście pięć a dwieście siedem centymetrów. No i tutaj zrobiłem dokładnie dwieście, dwieście sześć centymetrów. Więc razem jest dwa trzydzieści sześć. Jakby ktoś się pytał. Panie i panowie, murowanie ścian nośnych, oczywiście do poziomu, kuźwa, cio, oczywiście do poziomu wieńca, uważam za zakończone. Mamy to.